Siema, siema! Siema, siema! Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Jak to zrobić w ARK. Jak widzicie, dałem pauzę. A dlaczego? Bo mamy tapajerę, mamy fretkę, nieważne, mamy Quetza. Quetz jest na poziomie niskim, bo nie niskim, na czwartym poziomie, więc nie ma Quetz, nie ma naprawdę znaczenia. I teraz tak, daję pauzę, żeby mi daleko nie odleciał. W dzisiejszym odcinku długo wyczekiwany odcinek o tym, jak oswoić Quetza solo. Ta metoda działa na każdej mapie, gdzie jest Quetz i gdzie jest tapajera. Działa to na serwerach, działa to w singlu. I metoda jest, muszę powiedzieć, prosta, tylko trzeba się dobrze na nią przygotować i trzeba trochę pozmieniać sobie opcje skrótów klawiszowych. A mianowicie, zacznijmy od skrótów klawiszowych. Wchodzimy w opcje, dajemy sobie zakładkę klawiatury. Na padzie tego nie próbowałem i nie chce mi się próbować, szczerze powiem, bo pewnie jest na padzie. Na pewno da się to zrobić podczas ten radial, inventory radial, czekaj, secondary, primary, load, movement, hold, mat, quick slot, to nie, to aim, też nie, jump, chyba będzie ten radial HL i tu chyba będzie można zmieniać te wszystkie opcje, no ale lepiej robić to na klawiaturze, jest o wiele prościej. I tak, co pierwsze zmieniamy? Na pewno ustawiamy opcję Attack this Target. Ja sobie ją ustawiam na środkowy klawisz myszy. Drugą opcję, czyli atakuj ten cel. Tak to będzie po polsku. Drugą opcję, gwizd, wszystkie przemieszczajcie się do. Ja to mam pod klawiszem Q, żeby miał to blisko siebie. I whistle stay pat, czyli nie ruszajcie się, nie róbcie nic, czyli po prostu porzucą wszelkie akcje, jakie po prostu Dino w tej chwili robiło. W naszym przypadku będzie to chodziło o tapajerę. Aha, jeżeli używacie tego wszystkie, idźcie tu, najlepiej oswajajcie tapajerę, oswajajcie Quetza na tapajerze, gdzieś, gdzie nie będzie waszych dino. Bo jak wciśniecie tą opcję, to się wszystkie rzucą tam, gdzie wy tam wciśniecie i później będą przez całą mapę, będziecie szukać swoich dino, więc róbcie to tak, żeby było gdzieś daleko. Czyli tak, przemieszczajcie się do i wskazujecie punkt, wciskacie klawisz i tamta nasza tapajera poleci, czyli klawisz Q. Porzućcie wszelkie akcje, czyli use stay pat, czyli Y. To chyba jest nawet standardowo pod Y, podpięte od początku gry. No i wiadomo, atakuj ten cel. Ja to mam początkowy klawisz myszy, bo tak będzie najłatwiej. Co jeszcze nam będzie potrzebne? Przede wszystkim nam będzie tutaj potrzebne... Dobra, ona może to daleko nie poleci. Więc tak, przede wszystkim kusza albo giwery, strzałki usypiające albo strzały usypiające. No i wiadomo, do oswojenia Quetza, czyli standardowo mięso plus narkotyki, tak? Tego nie będę musiał tłumaczyć nikomu chyba.
Nasz Quetz leci trochę w złym kierunku, bo leci do Redwood, co dobrze nie wróży, ale zobaczymy, co się uda. Dobra, przejdźmy do odcinka. Ja tylko sprawdzę jeszcze, czy wszystko jesteśmy dokładnie przygotowani na to i zaraz wracam. Ok, jestem z powrotem. Małe problemy techniczne, ale co musicie jeszcze zmienić, to musicie zmienić te opcje, a mianowicie musicie mieć w ustawieniach zachowanie Ignore Group Whistles i tak, musi być, żeby Enable Ally Looking musi być włączone, czyli change to Ignore Group Whistles, czyli będzie ignorował, teraz są włączone. Only Target, tutaj musi być włączone na atakuj mój cel. Wchodzimy teraz na tapajerę. Aha, musi być wybrana grupa no, none, czyli żadna grupa nie może być wybrana, żebyśmy mogli na tym sterować, tak? Dobra, tapajera gdzieś tam nam poleciała. Teraz jak widzicie, siedzimy na tapajerze, tak? Dajemy, żeby nam poleciała do góry. Leć do góry. Muszę dać najpierw jej małego kopa, mianowicie chodzi mi o to, aby ona najpierw zaczęła atakować coś, tak? Czyli można to zrobić inaczej. Pokażę wam, jak to zrobić. Jak nie chce tabela wam lecieć, to dajecie following. Odsuwacie się troszkę od niej. Ok, tapajera jest. Stoicie w miejscu. I teraz tak, kiedy tapajera wam tutaj podejdzie, siadacie szybko na siedzenie i dajecie leć, leć do góry. Widzicie, to jest najlepsza metoda, żeby zmusić tapajerę do latania. Ona może mieć włączony following, nie ma znaczenia. Teraz tylko wykierujemy tapajerę na odpowiednie miejsce. Tam jest Quetz, więc lecimy do Quetza. Wybieramy sobie giwerę, prawda? Bez giwery też to działa, z giwerą albo kuszą. Możemy z kuszy, możemy z giwery, nie ma znaczenia. Tutaj jest Quetz. Dajemy atakuj mój cel, czyli w moim przypadku środkowy klawisz myszy, żeby tapajera przyspieszyła i podleciała do naszego Quetza. Przy naszym Quetzie dajemy klawisz Q, żeby ona leciała w tamtą stronę. Mamy Quetza, tak? Atakujemy Quetza. Following szybko, żeby przyspieszyła, a wy po prostu strzelacie, tak? A wy po prostu strzelacie i kierujecie przy okazji. Tam, gdzie kierujecie tym, w to miejsce poleci Quetz. Ja bym polecał zrobić to tak, żeby Quetz poleciał w inne w ogóle miejsce. A mianowicie, żeby on nie leciał do Redwood. Będzie to ciężko trochę zrobić, ale może się uda. Ok, udało się. I teraz strzelamy. Ok. Nie, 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 nie w tą stronę, ale dobra. Ważne, żeby Quetz nam nie spadł, prawda, do wody, tak? Bo jak spadnie nam Quetz do wody, to się utopi. Można zobaczyć, ile on ma w tej chwili tej, nakierowując... Nie, nie bardzo, nie będzie to działać teraz. Nie, nie będzie to, bo siedzimy na tapajerze, na tym siedzeniu i chociaż nie, coś tam się przed chwilą pokazało. Ale dobra, musimy teraz to zrobić dobrze, a mianowicie Quetz musi spać w miejsce, które my chcemy, a nie które on chce, tak? Czyli będziemy się trzymać jego blisko.
A o to mi chodzi, żeby on poleciał tam, gdzie my chcemy, tak? Ile ma to torporu? Na razie nas to nie interesuje. O, jest Quetz, możemy. O, Quetz ma 1500, już mu spada ten torpor. Czyli z bliska możemy zobaczyć, spokojnie. Dobra, niech on tylko nam poleci w takie miejsce, żebyśmy chcieli. Niech on odleci z tych tutaj, chociaż tutaj mógłby spaść, spokojnie. Dobra, trochę raz go strzelę i zobaczymy, gdzie on skręci. Skręcił do... Cholera, nie w to miejsce, co trzeba, skręcił. Okej, my sobie polecimy do góry. Quetz skręca również, co nas bardzo cieszy. Co nas bardzo cieszy. Będziemy tak lecieć nad nim, żeby on nam spadł tam, gdzie my chcemy, a nie tam, gdzie on chce. Dobra, jest nad wodą, to trochę lipa. Skręcimy tu. On leci dalej tam. Jest dobrze. Jest dobrze. Ja ściemnię gammę teraz, bo już taka niepotrzebna jasna. Wybaczcie to, że w odcinku taka jasna gamma będzie przez troszeczkę, ale tak wyszło. Dobra, Quetz leci nam w bardzo fajne miejsce, przynajmniej na razie. <clears throat> Dobra, strzałeczka. Bum. Żeby przyspieszył. Tak. Proszę bardzo. Spadł nam w którym miejscu? W całkiem fajnym miejscu nam spadł. Teraz jak wylądować tym tapajerą? Patrzycie w dół, dajecie, żeby leciał do dołu, tak? Do Quetza, dajecie klawisz L, aby lądował. Wylądował. Możecie sobie teraz normalnie wsiąść na tapajerę, podlecieć sobie do naszego Quetza, tak? Zobaczyć, czy on jest tutaj bezpieczny. Oczywiście możecie sobie obudowywać wszystko, wiadomo, o co chodzi, nie? To już tam jak kto woli. Proszę bardzo. Quetz śpi. Quetzal śpi. Gdzie to niego? O, jest. Tu. O, no co jest? No trochę wylądował na takiej górce i czasami one się bagują, te nasze informacje, ale jak się dobrze stanie, o jest. Quetzal level 4. Śpi. Śpi. I to jest, proszę Państwa, najprostsza metoda na oswojenie Quetza przy pomocy tapajery. Bardzo fajny sposób, nie? Bardzo łatwy sposób. Ja tego Quetza oczywiście oswajał nie będę, bo on mi jest niepotrzebny. To był Quetz tylko do celów, prawda, instruktażowych. Tak a propos, to ja wam coś pokażę. Jakbyście chcieli na przykład kiedyś oswajać, nie wiem, Spino, tak? Coś wam pokażę. Coś chyba atakuje naszego tego. Dobra, Quetz poleciał. My też polecimy gdzieś wyżej, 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 leć wyżej. Tak, Karno zaatakował naszego Quetza, ale ja chcę polecieć tam. Ok. Lecimy do góry. Coś wam pokażę. Widzicie, czasami ciężko wystartować, ale się da, co nie? Quetz, on nie wiem, on ma ustawione atakuj mój cel, ale zobaczcie, będę strzelał do Spino z tapajery.
Wyciągniemy się tu. Można też w ten sposób dla upartego oswoić inne dina. Zobaczcie, że jak strzelam pod Quetza, to się nic nie dzieje, nie? Więc tak naprawdę wystarczy dobrze wycelować, tak? Jest to upierdliwe, ale możliwe do wykonania, żeby uśpić w ten sposób tego. Na przykład Spino, tak? Czy nawet inne dino, no bo zobaczcie. <laughs> Jaka metoda? Można, tak a propos, to tak chyba każde dino można uśpić, nie? Przy pomocy głupiej tapajery, nie? Teraz pudło. Teraz było pudło, ale teraz trafię. O, proszę, jak ładnie. Ważne, żeby za bardzo nie wejść na jakąś, żeby nie latać za nisko jego, tak? Bo jak będziemy latać za nisko Spino, to nas w końcu dziabnie, nie? A ta pajera nie ma aż tyle życia, prawda? Żeby można było... <laughs> Zobaczcie się, Spino śpi. Spino śpi. Więc jak widzicie, metoda na oswajanie każdego dino, nawet Spino. Dobra. Zademonstrowałem wam, jak to działa na zasadzie, prawda, tapajery. Jak widać, działa. Metoda nadal działa, bo przez jakiś czas się obawiałem, że oni to usunęli, ale jak się okazuje, działa. Działa całkiem dobrze. Jest to chyba najprostszy sposób na oswojenie Quetza. Oczywiście trzeba mieć tapajerę. O tym, jak oswoić tapajerę, znajdziecie w odcinku. W poprzednich odcinkach jest, jak oswajać tapajerę. Chyba dwie metody, na bole chyba i na pułapkę, już teraz nie pamiętam. W każdym razie w tym odcinku to wszystko. Następny odcinek, pisać w komentarzach, co chcecie widzieć w następnym odcinku. Jaki tutorial. Czy tam chodził skorpion, czy mi się zdawało? No, skorpion chodzi. Dobra, w następnym odcinku tutorial, jak oswajać inne dino albo cokolwiek innego. Piszcie w komentarzach, co chcecie widzieć. Także mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że się przyda. Do zobaczenia, do następnego. Na razie, hej!